Cześć, witam w kolejnym odcinku kursu Angular 2.0. W poprzednim odcinku dodaliśmy do naszych zakładek usuwanie. Także w tej chwili mamy wyświetlanie zakładek, mamy dodawanie zakładek i usuwanie. Możemy sobie dodać jakąś testową zakładkę. Klikamy zapisz i zakładka została dodana. Możemy ją sobie usunąć. I jeszcze została nam ostatnia możliwość, możliwość edycji tych zakładek. Także w dzisiejszym odcinku dodamy edycję zakładek do naszego projektu. Także w naszym komponencie Bookmark List Component powinniśmy teraz dodać przycisk edycja obok przycisku usuń i tak to teraz zrobimy. Przechodzimy do Visual Studio Code i tutaj jak mamy przycisk do usuwania, skopiujemy, dodamy sobie przycisk do edycji i tutaj nazwiemy, że to będzie edytuj. Edytuj będzie opis przycisku i będzie na kliknięcie będzie wywoływana metoda onEdit. Taką sobie metodę zrobimy. Tak samo będziemy przekazywać zakładkę, którą chcemy edytować. Teraz w naszym kodzie musimy dodać obsługę metody onEdit. Też sobie ją możemy skopiować. Wklejamy. Oczywiście nazwa to jest onEdit. OnEdit i będziemy tutaj używać metody nie remove, tylko musimy zrobić sobie event, który będzie emitował zdarzenie dla edit. Czyli, oj, nie tak. Czyli to sobie skopiujemy, wkleimy i tutaj sobie to nazwiemy, że to będzie edit dla edycji. To będzie event dla edycji i tutaj będziemy go wywoływać. A, jeszcze raz cofnij. Będzie edit i na tym edicie będziemy wywoływać event emit, przekazywać zakładkę bookmark. Tak więc to możemy zapisać, możemy zmniejszyć. I teraz na naszej stronie pokażą się przyciski edycji. Oczywiście w tej chwili te przyciski edycji jeszcze nic nie robią, są czerwone. Może sobie zmienimy też ich kolor, żeby nie były takie czerwone. Zmienimy sobie tutaj button na Primary, zapiszemy i teraz nie będziemy mieć czerwonych przycisków odpowiadających za edycję, tylko za edycję będziemy mieć takie niebieskie przyciski. Dobrze, także w naszym Bookmark List Component dokonaliśmy odpowiedniej zmiany, przystosowaliśmy nasz interfejs do edycji, mamy możliwość edycji, dodaliśmy ten przycisk. To teraz możemy sobie przejść do App Component. Dobrze, przejdziemy sobie teraz do App Component i teraz możemy zmodyfikować nasz szablon. To sobie troszeczkę zwiększymy, to sobie na razie zamkniemy. I tutaj mamy szablon Bookmark Edit. Ten jest za edycję, a ten jest za Bookmark List. Dobrze, i tutaj gdzie mamy listę, to sobie troszeczkę, to sobie damy może na dół. Tak. I tutaj dodamy sobie event dla edycji. Ctrl C, Ctrl V. Tu jak mamy dla usuwania, to teraz będziemy mieć event dla edycji dodany. I tutaj będzie nie remove, tylko będzie edit, który będzie wywoływał metodę edit i przekazywał ten event. Dobrze, to teraz musimy sobie ją zadeklarować, tą metodę edit. Zadeklarujemy sobie ją pod konstruktorem. Edit. Przyjmuję oczywiście zakładkę bookmark. Tak. I tutaj będziemy deklarować ciało tej metody. Ale najpierw musimy jeszcze przejść do komponentu bookmark edit. Mamy tutaj bookmark edit component. I w komponencie bookmark edit component, tutaj jak mamy zakładki, musimy dodać jeszcze dekorator input. Input, tak żeby te zakładki były dostępne dla nas w app component. Dobrze, możemy to zapisać. I teraz możemy wrócić do app component. I teraz w app component musimy sobie zadeklarować edytowalną zakładkę. Powiedzmy, że nazwiemy ją editable bookmark. Editable bookmark. Bookmark. Tutaj sobie ją deklarujemy. I na razie przypisujemy tutaj pusty obiekt. I teraz jak mamy ją tutaj zadeklarowaną, to w sekcji Bookmark Edit, w tej sekcji, którą żeśmy przed chwilą edytowali, tutaj, to sobie troszeczkę damy na dół, tak.
O, może tak. I tutaj zbindujemy sobie to, czyli bookmark i zbindujemy sobie to właśnie do tej edytowalnej zakładki. No bo będziemy chcieli, ach, to muszę cofnąć, bo będziemy chcieli tą edytowalną zakładeczkę tutaj przypisać. Tutaj oczywiście ma być bookmark. Dobrze, i teraz jak żeśmy sobie zbindowali, to możemy wrócić do naszej metody edit i w metodzie edit odwołać się do edytowalnej zakładki, czyli editable bookmark i tutaj możemy przypisać tą zakładkę bookmark. Dobrze, teraz możemy zapisać. Zapisaliśmy plik, teraz możemy przejść do naszej aplikacji i teraz możemy sobie na przykład zedytować zakładkę Angular 2. Będziemy ją chcieli edytować. O, teraz przy edycji od razu nam się tutaj wprowadza zmiana. No a tego nie chcemy, bo chcemy, żeby ta zmiana dopiero się pokazała wtedy, gdy damy zapisz. Czyli tak nie powinno być. Dobrze, to wróćmy do naszej aplikacji. I tutaj w metodzie edit, gdzie przypisaliśmy zakładki, tutaj będziemy musieli nie przypisywać zakładki tak od razu w prosty sposób, tylko tutaj sobie zrobimy mapowanie. Na przykład, żeby przypisać jakiś nowy obiekt, nie tą zakładkę tą samą, to zrobimy sobie bookmark ID. Tak, może to sobie damy tutaj. I tytuł, title, bookmark title. Tak. Przypiszemy sobie nowe zakładki. Albo możemy to zrobić jeszcze inaczej. Zamiast przypisywać tak, możemy użyć krótszej składni i skorzystać po prostu z object assign. Object assign, tak. I tutaj będziemy do pustego obiektu chcieli przypisać te zakładki. Czyli jak gdyby przepisujemy nasze zakładki do pustego obiektu, czyli wszystkie te informacje zostaną przypisane do pustego obiektu. Jakby zostanie stworzony nowy obiekt. Dobrze, teraz możemy to zapisać, wrócić do naszej strony. Ona się teraz przeładuje i teraz jak będziemy sobie edytować, Klikamy edytuj. Wprowadzamy jakieś zmiany. Widzimy? Nie wprowadzają się tutaj. A teraz jak klikniemy sobie zapisz, to widzimy, dodała nam się nowa zakładka. Nie wyedytowała się ta, tylko dodała się nowa. A dlaczego tak się stało? Usuńmy tę zakładkę. A dlaczego tak się stało? No bo w metodzie tutaj, gdy naciskamy save, naciskamy zapisz, czyli jest wywoływana metoda z naszego komponentu save, a save wywołuje z naszego serwisu metodę addBookmarks. Jak sobie przejdziemy do naszego serwisu, tutaj mamy tę metodę addBookmark, to ona powoduje dodanie nowej zakładki. To teraz w naszym serwisie powinniśmy sobie zdefiniować metodę, która będzie uaktualniać zakładki. I teraz to zrobimy. Dobrze, jesteśmy w naszym serwisie. Zwiększmy sobie. Możemy sobie skopiować metodę add. Wkleimy ją sobie tutaj. Tak. I oczywiście ona się nie będzie teraz nazywać add, tylko update. Update bookmark. Tak. I tutaj będziemy używać nie metody post, tylko metody patch. Tak. I tutaj musimy przekazać konkretną zakładkę. Nie zakładki, tylko zakładkę. To sobie możemy skopiować. Tak. Będziemy przekazywać konkretną zakładkę. Tutaj ją przekazujemy i tu promise. Dobrze, teraz możemy to zapisać i możemy wrócić do naszego app component. Dobrze, jesteśmy w naszym app component i tutaj jak mamy metodę save, czyli zapisujemy, to musimy wiedzieć, kiedy zapisujemy, że jest to nowa zakładka, a kiedy, że edytujemy zakładkę. Czyli tutaj musimy sobie zrobić ifa, instrukcję warunkową, gdzie będziemy sprawdzać, czy bookmark posiada ID, czyli czy jest zakładka. Jeżeli zakładka jest, no to wiadomo, tutaj będziemy robić edycję. Natomiast w przeciwnym razie, jeśli zakładki nie ma, to będziemy dodawać. Czyli ten kod ma być tutaj, to jest odnośnie dodawania. Tak. A odnośnie edycji możemy sobie go też na razie tutaj skopiować i zmodyfikować. Będzie robiony ten kod, ale będzie wywoływana metoda nie addBookmarks, tylko będzie wywoływana update bookmark. A więc zmodyfikowaliśmy naszą metodę save tak, że jeżeli edytujemy zakładkę, to żeby była wywoływana metoda update, a jeżeli dodajemy, to będzie wywołana metoda addBookmark, czyli będzie dodawana zakładka. W serwisie dodaliśmy metodę do edycji zakładek, także możemy teraz zminimalizować, przejść do naszej aplikacji i teraz możemy sobie zedytować jeszcze raz tą zakładkę. Edytujemy.
Dajmy sobie test, dajemy zapisz i zakładka została zmodyfikowana. Mamy Angular 2 test. Dobrze, możemy teraz przejść do bazy i widzimy, zakładka została zmodyfikowana. Nie ma, że dodaliśmy nową, tylko została zmodyfikowana, no bo teraz już mamy metodę update. Tylko jest tutaj jeszcze mały problem. W naszej bazie oprócz tytułu URL-a został też wpisany ID. No w takiej sytuacji nie chcemy, żeby tu był wpisywany ID. Zaraz to naprawimy. To sobie usuńmy z bazy, żeby tego nie było. Wróćmy do naszej aplikacji i naprawmy ten problem. To musimy się wrócić do naszego teraz bookmark service, do naszej metody update bookmark i tutaj, gdzie przekazujemy zakładkę, tutaj będziemy musieli zrobić podobne mapowanie. Będziemy musieli tutaj zrobić mapowanie podobne tak jak robiliśmy przy mapowaniu do bazy. Jak żeśmy zapisywali, to żeśmy robili mapowanie, znaczy jak żeśmy pobierali dane z bazy, robiliśmy mapowanie, bo tam, żeby to móc wyświetlać, to teraz musimy takie mapowanie zrobić w odwrotną stronę i przy metodzie update bookmark tutaj zrobimy sobie teraz mapowanie i tutaj nie będziemy przekazywać bookmarks od razu, tylko zrobimy sobie mapowanie. I to będzie tak, że będziemy chcieli mieć tytuł, a ten tytuł to będzie bookmark title, tytuł, i będziemy chcieli mieć URL, a ten URL to będzie bookmark URL. Czyli teraz do naszej bazy nie przekazujemy jak gdyby obiektu bookmark całego, którym w nim były title, URL i ID, tylko teraz go mapujemy na nowy obiekt, gdzie przekazujemy tylko tytuł i URL, bo chcemy, żeby w bazie było zapisane tylko tytuł i URL, a ID baza sobie nadaje swoje. I teraz możemy to zapisać. Teraz jak to zapiszemy, odświeży się. Możemy dodać jeszcze raz zakładkę może do Angulara. Dodamy teraz jeszcze raz zakładkę do Angulara. Skopiujemy adres. Piszemy Angular 2. Zapiszemy tą zakładkę. Przejdziemy do bazy. Mamy wpis Angular 2, naszą zakładkę i teraz ją wyedytujemy. Edit i wyedytujemy test. Robimy zapisz. Zmiana została wprowadzona. Przechodzimy do bazy. Widzimy, zmiana została wprowadzona. Mamy tytuł, URL i nie mamy tutaj już dodatkowo ID. ID po prostu jest nadawane przez Firebase. Dobrze. Możemy zmodyfikować z powrotem Tak, jak to ma być? Wrócimy do bazy, mamy Angular i link. Dobrze, a więc dodawanie nowych zakładek, edycja, kasowanie działa. Tylko teraz jak edytujemy zakładkę, widzimy, którą byśmy nie edytowali. Tutaj mieliśmy zmienić, bo to jest nie RC, tylko RX. Zapisujemy. Dokonaliśmy zmiany. Ale teraz jak już dokonaliśmy zmiany, to te okna powinny się czyścić. Nie powinniśmy mieć tej informacji tutaj, bo jakbyśmy chcieli dodać nową, to musimy to kasować. Teraz naprawimy to. Przechodzimy do naszej Visual Studio Code i teraz to zmodyfikujemy. Dobrze, teraz przejdźmy do app Component i tutaj jak zapisujemy, to niezależnie po tym, czy to jest edycja, czy dodawanie nowej, to chcemy, żeby ten tutaj formularz, ten komponent, jak po kliknięciu, żeby on się tutaj czyścił. Czyli tutaj, niezależnie od tego, czy jest edycja, czy jest zapis, będziemy czyścić ten komponent, czyli odwołamy się do niego, a myśmy go sobie zadeklarowali tutaj jako editable bookmark i tutaj te edytowalne zakładki ustawimy jako pusty obiekt, czyli żeby tam nic nie było. I teraz zapiszemy. Przejdziemy sobie do naszej aplikacji. Teraz wyedytujmy na przykład TypeScript. Dodajmy sobie test, zapiszmy. Widzimy, pola są czyszczone, edycja się dokonała. Zróbmy sobie jeszcze raz edycję. Dobrze, wyedytujmy sobie jeszcze ten TypeScript. Skasujmy to. Tak. Zapiszmy i widzimy, pola się wyczyściły. Dodamy coś nowego. Zapiszmy, pola się wyczyściły. Możemy to wyedytować. Powiedzmy, że sobie to dodamy jakiś link z Angulara. Getting start. Skopiujmy. Napiszmy Angular tutorial. Zapiszmy. Teraz możemy usunąć. Także widzimy, że przy edycji, przy dodawaniu nowych te pola są czyszczone. Także w tym odcinku to by było wszystko. Także dla naszych zakładek zrobiliśmy już edycję zakładek, zrobiliśmy dodawanie zakładek, wcześniej zrobiliśmy usuwanie. Tutaj wyświetlamy wszystkie zakładki, także pełna funkcjonalność już jest zrobiona. Podsumowując, co dzisiaj zrobiliśmy, to dodaliśmy edycję, czyli na początku w Bookmark List Component dodaliśmy nowy przycisk do edycji, tak?
Dodaliśmy sobie event do edycji, event emitter i metodę wywołaliśmy onEdit, która przekazuje ten event z zakładką do naszego app komponentu. Dobrze, także w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Mamy już poprzez wykorzystanie klienta HTTP pobieranie zakładek, wykorzystując metodę get. Mamy dodawanie zakładek poprzez metodę post, mamy edycję, to dzisiaj zrobiliśmy wykorzystując metodę patch, mamy usuwanie zakładek wykorzystując metodę delete. Także wszystkie podstawowe operacje żeśmy zrobili na zakładkach. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękuję i zapraszam na następne.